Wiedziałam, że cię tu znajdę.
Ojciec ci powiedział, tak?
Nie musiał.
Matka cię przysłała.
Pyta, kiedy wrócisz. Martwi się.
Niepotrzebnie.
Ale się martwi.
Niepotrzebnie. Niepotrzebny jestem.
Czemu tak mówisz?
Porozmawiaj z ojcem.
Z tobą rozmawiam. Czemu się wreszcie nie pogodzicie?
Bo nie ma potrzeby.
Co ty mówisz? Ja chcę, żebyście sobie to wszystko wyjaśnili i przestali sobie skakać do gardeł.
Jestem za stary, żeby skakać.
Dziadek!
No co?
Ja tu na poważnie, a ty sobie żarty stroisz.
Ech. A co mi zostało?
Masz przecież nas.
Nie rozumiesz tego.
Czego?
No, że ty, że mama, no, że jesteście jego rodziną.
Nie mów tak.
Ale tak jest. W jednym kurniku nie ma miejsca dla dwóch kogutów naraz.
Bzdury gadasz. W każdej rodzinie jest miejsce dla dziadka. Nawet kiedy babci już nie ma.
Posiedzisz ze mną chwilę? Kiedyś, jak był w twoim wieku, twój ojciec uwielbiał ze mną tutaj przesiadywać. A jeszcze tych nowych, nowych ławek tutaj nie było. Były takie zupełnie inne, stare, podniszczone, z takimi zbutwiałymi deskami. Pełno było drzazgi zadziorów, w każdej chwili mogły się załamać, więc żeby utrzymać równowagę, to Opieraliśmy się jeden od drugiego. No i gadaliśmy o wszystkim i o niczym. A potem jak wymienili te ławki na nowe, to nawet o niczym nie mogliśmy <laughs> porozmawiać. Nie było takiej potrzeby może. Czasami mam takie wrażenie, że nigdy nas tutaj nie było, że siedziałem sam i gadałem do siebie jak jakiś głupi. No i boję się, że przegapię taki moment, kiedy nawet nie zauważę, że już jestem całkiem sam i że nie ma nikogo, kto chciałby mnie posłuchać. O kurwa.